W kolejnym ćwiczeniu pokażę, jak zmienić kolor oczu. Otworzę odpowiednie zdjęcie. Powiększę je za pomocą skrótu Ctrl+, tak żeby dobrze widzieć oczy. Teraz wybieram narzędzie lasso i zaznaczam nim pierwszą tęczówkę. Postaram się zrobić to w miarę dokładnie, chociaż za pomocą myszki różnie to wychodzi. Na szczęście ewentualne błędy będzie można później poprawić. Teraz wciskam spację i przesuwam zdjęcie tak, żeby dobrze widzieć drugą tęczówkę. Wciskam Shift i zaznaczam ją. Pomniejszę teraz zdjęcie za pomocą skrótu Ctrl-. Żeby skopiowane elementy nie miały ostrych krawędzi, muszę je wtopić. Wybieram zatem z menu Zaznacz opcję Wtapianie. To zdjęcie jest dość duże, więc ustawię wtapianie na 2 piksele, ale zazwyczaj jeden wystarczy. Klikam OK i teraz za pomocą skrótu Ctrl-J kopiuję zaznaczenie na nową warstwę. Otworzę teraz paletę warstwy, żeby Wam to pokazać. Mam skopiowane na nową warstwę tęczówki. Zmieniam teraz tryb krycia tej warstwy na kolor. Dzięki temu nowy kolor będzie dopasowywał się do nasycenia tego pierwotnego koloru. Tam, gdzie jest czarny, pozostanie czarny, a tam, gdzie jest biały, pozostanie biały. Żeby zmienić kolor tęczówek, z menu Obrazek wybieram okno dialogowe Barwa nasycenia. Zaznaczam opcję Koloruj i za pomocą dostępnych suwaków ustawiam sobie pożądany kolor. Oczywiście zmianę koloru należy zacząć od ustawienia pierwszego suwaku Barwa. Ja zmienię kolor oczu tej modelki na niebieski. Drugim suwakiem ustawia się nasycenie, a trzecim jasność. Tak powinno być dobrze. Klikam OK i zaraz zobaczę, jak wyglądają tęczówki. Za pomocą gumki z miękką końcówką usunę niepotrzebne fragmenty. Najpierw z jednego oka. Teraz wcisnę spację i przejdę do drugiego. I teraz z drugiego. Tu jest w miarę dobrze.
Pomniejszę zdjęcie, żebyście widzieli całość. To jest efekt końcowy. Tak wyglądała modelka z zielonymi oczami, a tak z niebieskimi. Zamknę to zdjęcie i przejdę teraz do kolejnego ćwiczenia.